To osiedle będzie miało gaz i będzie to ekologiczne paliwo.
Oglądają Państwo podsumowanie najważniejszych wydarzeń ostatnich tygodni w gminie Kamień Krajeński. Lucyna Grabiec, witam w telewizji regionalnej Krajna TV. Dzisiejszy program zaczniemy od planów gazyfikacji osiedla nad Mochlem, a oprócz tego będziemy jeszcze mówić o lecie pod znakiem siatkówki plażowej,
Przewidzieliśmy rozbudowę domków jednorodzinnych plus możliwość rozwijania firm.
o planie zagospodarowania przestrzennego w Kamieniu, a na koniec pokażemy kilka migawek z Krajeńskiego Festynu Kulturalnego. Nasz program zaczynamy od gazyfikacji części Kamienia Krajeńskiego, która jak dotąd swojej nitki gazu ziemnego nie miała. Chodzi głównie o osiedle domków jednorodzinnych nad jeziorem Mochel. Wszystko wskazuje na to, że już niedługo zgazyfikowanie tej części miasta stanie się faktem.
Tak, jest to prawda. Cieszę się z tego, że miejscowość wypoczynkowa, bo tak można określić w Kamieniu tutaj to osiedle, będzie miało gaz i będzie to ekologiczne paliwo, które będzie sprzyjało wypoczynkowi. Jest bardzo daleko sprawa posunięta i myślę, że jak nie w tym roku, to na początku następnego rozpocznie się inwestycja. Doszła jeszcze kwestia zwiększenia przepustowości, bo tutaj będzie szło ciśnienie gazowe średnie, w przyszłości umożliwiające nawet wyjście gazowe na Zamarte. Kończą się projekty i będzie teraz ogłaszany przetarg i Gazownicy przystąpią do wykonania. Tak samo jest podobnie z ulicą Dworcową w Kamieniu, która pomału będzie oczekiwała też na wykonanie gazu ziemnego.
Panie burmistrzu, znajdujemy się nieco na obrzeżach Kamienia Krajeńskiego, za nami hala sportowa, tutaj ulica Topolowa i pole, które, jak rozumiem, macie nadzieję, że niedługo się zamieni w osiedle domków jednorodzinnych, w miejsca dla przedsiębiorców. Czy to prawda, że to są właśnie te tereny, i kierunek, w którym Kamień zamierza się rozwijać?
Tak, jest to prawdą. Tutaj w planie zagospodarowania przestrzennego przewidzieliśmy rozbudowę domków jednorodzinnych plus możliwość rozwijania firm. Od strony cmentarza są działki, które umożliwiają zagospodarowanie i wybudowanie fabryki, czegokolwiek. Ktoś, kto ma jakieś pomysły, żeby rozwinąć przedsiębiorstwo. Część gruntów jest naszych gminnych, a część jest prywatnych. W każdym razie myślę, że jeżeli już ruszy budowę pierwszego domu, to w tym kierunku rozwinie się tutaj osiedle.
A jeśli chodzi o media, prąd, woda, takie rzeczy, bo to też jest szalenie istotna sprawa przy takich inwestycjach, o których pan mówi.
Tutaj akurat, jeżeli patrzymy od strony ulicy Topolowej, mamy pociągnięte sieć sanitarną. Woda tutaj akurat znajdujemy się na wodzie, która biegnie do bloków i została tylko sprawa energetyczna, ale to już nie jest problem, to już energetyka sama rozwiąże. Także praktycznie można powiedzieć, że te działki są uzbrojone i gotowe do rozbudowy.
Nie od dziś wiadomo, że Kamień Krajeński siatkówką plażową stoi, a oczy zawodników z całego województwa kujawsko-pomorskiego wraz z rozpoczęciem wakacji kierują się w tamtą stronę. Nie inaczej jest tym razem. Kilka imprez o randze Mistrzostw Polski już za nami, ale to nie koniec siatkarskich emocji na lato.
Za naszymi plecami rozgrywany jest mecz finałowy rozgrywek w ramach półfinału Mistrzostw Polski w kategorii młodzików. Grają akurat dwie drużyny z województwa wielkopolskiego. Prezentują dosyć wysoki poziom, chyba najwyższy był w tym roku poziom od kilku lat. Przed nami jeszcze imprezy z tego samego cyklu, czyli półfinał Mistrzostw Polski, w których startują po cztery drużyny z województw zachodniopomorskiego, pomorskiego, wielkopolskiego, no i oczywiście cztery drużyny z województwa kujawsko-pomorskiego.
A panie Bogdanie, to nie jest pierwsza to impreza w tym roku, w tym sezonie na tych boiskach tutaj w Kamieniu nad Mochlem.
Za nami już 3 turnieje w ramach Mistrzostw Województwa. Można mówić o 6 turniejach, bo w trzech kategoriach wiekowych, ale wiadomo, że grały i dziewczęta, i grali chłopcy, także za nami już 6 turniejów rangi Mistrzostw Województwa.
A panie Bogdanie, a co przed nami?
Prawdopodobnie 15 lipca odbędą się eliminacje do Igrzysk Sportowców Wiejskich, które jak wiemy odbędą się na terenie powiatu sępoleńskiego, głównie w Sępólnie. Będą startowały reprezentacje i kobiet, i mężczyzn, po 12 zespołów z poszczególnych gmin. Później po tych zawodach wstawimy bramki do beach soccera i rozegramy 2 turnieje w beach soccerze, czyli w plażowej piłce nożnej. Jeden o puchar burmistrza dla drużyn tylko z naszej gminy i później turniej otwarty o puchar prezesa Banku Spółdzielczego w Więcborku.
Zostajemy jeszcze na chwilę na kamieńskiej plaży, bo coś tam się zmieniło. I nie chodzi wcale o nowe pomosty, które są tam od zeszłego sezonu. Od tego roku, po kilku latach przerwy, na plaży znów pojawili się ratownicy.
Tak, wrócili ratownicy i widzę, że, bo byłem parę razy tutaj nad Moklem, że sporo więcej jest wczasowiczów i kąpiących się. Cieszę się, że udało się pozyskać dwóch ratowników, którzy czuwają nad bezpieczeństwem kąpiących się. Nie było ich 3 lata z tego względu, że były trudności z pozyskaniem. W tym roku jakoś się udało i fajnie, z zeszłego roku budowaliśmy pomosty i kwestia oddania tego wszystkiego w związku z tym nie było w ubiegłym roku, a dwa lata wcześniej i jeszcze rok wcześniej nie mogliśmy pozyskać ludzi, którzy pełnili rolę ratowników.
Na koniec mamy jeszcze dla Państwa relację z Krajeńskiego Festynu Kulturalnego. Już po raz 36. taka impreza otworzyła sezon wakacyjny w Kamieniu. A tegoroczną gwiazdą był zespół Toledo.
Słychać, a nawet w Chojnicach. Słuchajcie, coś pięknego, coś pięknego, jak fajnie krzyczycie, odzywacie się, jedziemy, bawimy się dalej.
Zaplanowaliśmy to w tym roku trochę inaczej. Impreza jest, tak mówiąc szczerze, w nawiasie taka kupiona, są zespoły wszystkie profesjonalne, nie występują nasze zespoły, nasze kapele. Ma to być tak, no, od tego roku 36, z kolei chcieliśmy to troszeczkę inaczej rozpocząć te następne, powiedzmy, te 30 ileś lat Krajeńskiego Festynu. W tym roku akurat jest też 660-lecie nadania praw miejskich, więc był malutki mini konkurs wiedzy z historii o naszym mieście, ale też w części artystycznej wystąpiły grupy. Od początku bawiły dzieci, młodzież i dorosłych, grupa klaunów Roberto Rico. W tej chwili występuje zespół peruwiański Los Compañeros. Wspinaczka była linowa dla dzieci. Zbieraliśmy pieniążki jeszcze raz dla Wiktorii, tej dziewczynki, która utraciła tą część ręki w wyniku prac gospodarskich. Są różne atrakcje w formie takiej, że zjeżdżalnie, łodzie, dla dzieciaków wata cukrowa popro, stoiska Avonu, stoiska rękodzielnicze. Są też panie z KGW, trzy koła, które prezentują się ze swoimi potrawami. Oczywiście jest to wszystko za przysłowiową złotówkę. W tym roku prezentują się KGW z Orzełka, z Witkowa i z Obkasu Osiedle. Oprócz tego też są warsztaty lepienia z gliny, dzieci mogą uczestniczyć w tych warsztatach. No i oczywiście w tym roku po raz pierwszy jest też stanowisko z konikami, dzieci mogą sobie z konikami pojeździć.
Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych naszych programach na antenie Krajna TV.